Czytanie z księgi proroka Izajasza. Pocieszajcie, pocieszajcie mój lud, mówi wasz Bóg. Przemawiajcie do serca Jeruzalem i wołajcie do niego, że czas jego służby się skończył, że nieprawość jego odpokutowana, bo odebrało z ręki Pana karę w dwójnasób za wszystkie swe grzechy. Głos się rozlega. Drogę Panu przygotujcie na pustyni, wyrównajcie na pustkowiu gościniec dla naszego Boga. Niech się podniosą wszystkie doliny, a wszystkie góry i pagórki obniżą. Równiną niechaj się staną urwiska, a strome zbocza niziną. Wtedy się chwała Pańska objawi, razem ją każdy człowiek zobaczy, bo usta Pańskie to powiedziały. Wstąp na wysoką górę, zwiastunko dobrej nowiny na Syjonie. Podnieś mocno Twój głos, zwiastunko dobrej nowiny w Jeruzalem. Podnieś głos, nie bój się. Powiedz miastom judzkim, oto wasz Bóg. Oto Pan Bóg przychodzi z mocą i ramię Jego dzierży władzę. Oto Jego nagroda z Nim idzie, a przed Nim Jego zapłata. Podobnie jak pasterz pasie on swą trzodę, gromadzi ją swoim ramieniem, jagnięta nosi na swej piersi. Owce karmiące prowadzi łagodnie. Oto Słowo Boże. Czytanie z drugiego listu świętego Piotra Apostoła. Niech dla was, umiłowani, nie będzie tajne to jedno, że jeden dzień u Pana jest jak tysiąc lat, a tysiąc lat jak jeden dzień. Nie zwleka Pan z wypełnieniem obietnicy, jak niektórzy są przekonani, że Pan zwleka, ale On jest cierpliwy w stosunku do was. Nie chce bowiem niektórych zgubić, ale wszystkich chce doprowadzić do nawrócenia. Jak złodziej zaś przyjdzie dzień pański, w którym niebo z szumem przeminie. Gwiazdy się w ogniu rozsypią, a ziemia i dzieła na niej zostaną odnalezione.
Skoro to wszystko w ten sposób ulegnie zagładzie, to jakimi winniście być wy w świętym postępowaniu i pobożności, gdy oczekujecie i staracie się przyspieszyć przyjście Dnia Bożego, który sprawi, że niebo, płonąc, pójdzie na zagładę, a gwiazdy w ogniu się rozsypią. Oczekujemy jednak według obietnicy nowego nieba i nowej ziemi, w których zamieszka sprawiedliwość. Dlatego, umiłowani, oczekując tego, starajcie się, aby On was znalazł bez plamy i skazy w pokoju. Oto Słowo Boże.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Początek Ewangelii Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jak jest napisane u proroka Izajasza, oto ja posyłam wysłańca mego przed Tobą, on przygotuje drogę Twoją. Głos wołającego na pustyni. Przygotujcie drogę Panu, prostujcie dla Niego ścieżki. Wystąpił Jan Chrzciciel na pustyni i głosił chrzest nawrócenia na odpuszczenie grzechów. Ciągnęła do niego cała judzka kraina oraz wszyscy mieszkańcy Jerozolimy i przyjmowali od niego chrzest w rzece Jordan, wyznając swoje grzechy. Jan nosił odzienie z sierści wielbłądziej i pas skórzany około bioder, a żywił się szarańczą i miodem leśnym. I tak głosił: Idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. Oto słowo Pańskie. Starożytni mówili: quicquid agis prudenter agas et respice finem, co znaczy, cokolwiek czynisz, czyń mądrze, roztropnie i patrz na koniec. Myślę, że te słowa mędrców są ciągle aktualne i też wpisują się w ten czas Adwentu, gdzie my tak naprawdę jeszcze ciągle wpatrujemy się w tę perspektywę życia, do której jesteśmy zaproszeni, na mocy obietnicy, która już się dokonała. Zatem ta perspektywa staje się realna, rzeczywista, prawdziwa.
Dzisiaj rano usłyszałem przypadkiem takie porównanie, że to jest tak, jakbyśmy jechali samochodem i mieli ciągle włączone długie światła. Że z jednej strony patrzymy na to, co jest w najbliższym otoczeniu, ale tak naprawdę ciągle już spodziewając się dobrego kierunku drogi, wypatrujemy do przodu. I chyba tak to powinno być, że chociaż jesteśmy mocno zakorzenieni w tym, co jest tu i teraz, bo na to mamy wpływ, to jednak to tu i teraz, co robimy, powinno być dokonywane w perspektywie tego, dokąd zmierzamy. Dokąd zmierzamy? No ufam, że tak jak święty Piotr nam dzisiaj mówi, oczekujemy jednak według obietnicy nowego nieba i nowej ziemi, w których zamieszka sprawiedliwość. Dlatego oczekując, starajcie się, aby On was znalazł bez plamy i skazy w pokoju. Myślę, że dzisiaj w tym świecie tak bardzo roztrzepanym, pogubionym, zdezorientowanym, jako uczniowie Pana Jezusa powinniśmy być inni. Czyli właśnie ze względu na tę obietnicę, która się spełniła, bo dzisiaj, kiedy słyszymy proroka Izajasza, to mówi: pocieszcie, pocieszcie mój lud, pocieszajcie go. To mówi, że to nie jest taka pociecha na zasadzie będzie dobrze, tylko ona się odwołuje do tego, co jest spełnioną obietnicą. Nieprawość jego odpokutowana. Prorok to mówił siedemset mniej więcej lat przed narodzinami Jezusa. Jan Chrzciciel mówi, przyjdzie po mnie mocniejszy, który będzie chrzcił duchem. A my to mówimy z perspektywy dwóch tysięcy lat później. Tak, nieprawość została odpokutowana. To, co się wydarzyło przez Paschę Chrystusa, stało się. Dlatego jest ta obietnica nie mrzonką, ale jest realną perspektywą. I dlatego też jesteśmy wezwani do tego, żeby żyć bez plamy i skazy, i to w pokoju. Co to znaczy to wezwanie? Przygotujcie drogę Panu, równajcie gościniec dla naszego Boga. No to tak naprawdę psalmista nam mówi zaraz w pierwszym fragmencie tego dzisiaj wyśpiewanego psalmu. Będę słuchał tego, co mówi Pan Bóg. Przygotować drogę Panu to jest nic innego, tylko słuchać tego, co mówi Pan Bóg. Dzisiaj z każdej strony jest mnóstwo opinii, mnóstwo wypowiadanych zdań, mnóstwo wypowiadanych, nazwijmy to, yy, poglądów. Natomiast dla człowieka Bożego, który nie chce stracić perspektywy nowej ziemi i nowego nieba, pozostaje mądrym to, co jest właśnie w tym krótkim, prostym zdaniu: będę słuchał tego, co mówi Pan Bóg.
Dzisiaj w modlitwie mszalnej na początku, myślę, że ona nam często umyka, jest ciekawy tekst. Wszechmogący i miłosierny Boże, spraw, aby troski doczesne nie przeszkadzały nam w dążeniu na spotkanie z Twoim Synem. Boże, spraw, żeby troski doczesne nie przeszkadzały nam, nie zasłaniały nam perspektywy, żeby to spotkanie z Jezusem mogło się dokonać. Te troski doczesne musimy odsuwać. I po to jest też Adwent, żeby nam o to przypomnieć. I później dalej dopowiada Kościół w tej modlitwie: niech nadprzyrodzona mądrość kształtuje nasze czyny i doprowadzi nas do zjednoczenia z Chrystusem. Jeżeli nadprzyrodzona mądrość ma kształtować nasze czyny, to ta mądrość nadprzyrodzona to jest chokma. W Starym Testamencie to jest pojęcie użyte jako personifikacja, uosobienie Bożej mądrości, czyli powiemy Ducha Świętego. Jeśli dzisiaj Marek w tym początku swojej Ewangelii mówi o Jezusie, który będzie chrzcił Duchem Świętym, to znaczy, że nadprzyrodzona mądrość Boża będzie nam dana. Jeżeli będziemy jej posłuszni, jeżeli będziemy mieli tę perspektywę, to możemy ze spokojem oczekiwać owego nowego nieba i nowej ziemi. Myślę, że tak to będzie i coraz bardziej to będzie tak wyglądało, że w tych najbliższych latach i tych, które nas czekają, powoli się powinna polaryzować taka różnica między tymi, którzy żyją z Jezusem i tymi, którzy Go nie znają albo Go odrzucili. Czyli krótko mówiąc, jako chrześcijanie powinniśmy się wyróżniać właśnie owym życiem w pokoju, sprawiedliwości, w tym wyrównaniu różnego rodzaju różnic. Wczoraj na kolędzie rozmawiałem z dwojgiem małżonków. Ona mówi, no on zawsze był taki wolny, ja to szybka byłam, ja biegałam, a on był wolny, a teraz jakoś ja jestem taka wolniejsza, on jakby przyspieszył. Mają swoje lata. Tak sobie pomyślałem, mówię, to wyrównało się, już biegniecie razem. Ona mówi, no. To jest takie fajne, bo to pokazuje, że po prostu przez te lata oni doszli do pewnej harmonii, gdzie te naturalne, można powiedzieć, cechy czy skłonności sprawiły, że się upodobnili niejako do siebie jeszcze bardziej, że idą razem. I myślę, że idą w dobrym kierunku. I trochę tak z nami powinno być, że między nami powinniśmy ciągle te góry różnic zakopywać, te pagórki niwelować, a doliny zasypywać, żebyśmy między nami, tak jak chcemy w tej perspektywie widzieć Jezusa, tak żebyśmy między nami w naszych relacjach y, widzieli siebie jako tych, którzy są dani nam na drodze do Boga jako, jako wielki dar.
Myślę, że wtedy już tutaj na ziemi będziemy coraz bardziej doświadczali tych słów, które znalazły się w ostatniej zwrotce psalmu. Pan sam szczęściem obdarzy, nasza ziemia wyda owoc, sprawiedliwość będzie kroczyć przed Nim, a śladami Jego kroków zbawienie. Quidquid agis, prudenter agas et respice finem. Cokolwiek czynisz, czyń mądrze, roztropnie i patrz na koniec. Amen.